Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku mam dla Ciebie bardzo cenny tip, jak możesz bezpiecznie przygotować pilnik do pracy. Zapraszam. Na początek założę rękawiczkę. Po pierwsze, żeby ukryć moje powoli centymetry <laughs> hańby, czyli po prostu odrost, który ma już ponad 5 tygodni, więc trochę siara, więc go zakryję. A druga funkcja tej rękawiczki będzie taka, że pokażę Wam, dlaczego warto robić to, co za chwilę powiem. Wyciągamy pilnik. Jak każdy pilnik ma tutaj nasyp, wiadomo. I on tutaj znajduje się też na różkach. I jeżeli tu nam występuje jakiekolwiek, wiecie, zdarza się to, jest to całkowicie normalne, takie nierówności, to przy mamy bardzo bezpieczne filmiki, przy poprzedniej firmie, gdybym tak przejechała, to już mam rękę przeciętą. Tutaj możesz zauważyć, że ta rękawiczka została delikatnie przecięta. I tego się musimy pozbyć z pilnika. Tutaj mamy drugą stronę, to są dwie gradacje 100 na 180 i tutaj jest ta ostrzejsza, czyli setka. Przy tej niższej 180 występuje to już rzadziej, raczej mi się tutaj nie zdarza w ogóle tego pilnika, tak wiecie, delikatnie, no chyba muszę powiedzieć stępić, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. I do tego zawsze używam pilniczka po prostu, który gdzieś tam sobie już z boczku leży, odłożony, oczywiście specjalnie oznaczony, żebym nigdy go nie pomyliła z żadnym innym. To jest moje oznaczenie, że to jest pilnik, którego mam nie używać do żadnej klientki. On będzie mi służył wyłącznie do takiego bezpiecznego opracowania tego pilnika, powiedzmy, przed jego użyciem. Więc wcześniej to robiłam, wiecie, jakimiś patyczkami i w ogóle, ale pilnik o pilnik zdecydowanie się lepiej sprawdza. On później będzie taki, wiecie, gładziutki. Tutaj mamy 180 i tak jak Wam pokazywałam, ta strona jest tutaj bardzo bezpieczna, więc ciężko byłoby sobie zrobić tę krzywdę, tak samo druga. Ale tutaj, gdzie mamy gradację 100, zależy, jaki pilnik masz. Ten na przykład nasz jest bardzo bezpieczny, no te, które miałam poprzednio, no to notorycznie, gdybym zrobiła tak, no to już mam dawno przecięte paluszki naprawdę, więc w zależności, bez znaczenia, którą stroną, możemy tą gładziutką, czyli 180, przejechać sobie delikatnie po samej krawędzi pilnika, tylko po to, żeby usunąć, wiecie, tutaj te takie ostatnie nierówności, jakieś wystające takie, z czego jest nasyp? Taki wystający nasyp, te pojedyncze takie mini, mini drobineczki.
Granulki?
Granulki?
Czy to tak można nazwać?
Myślę, że tak, na potrzeby sytuacji. Myślę, że tak. Bardzo delikatnie, ponieważ ten kancik ostry, on Wam się przyda. Przy opracowaniu skóreczek, wiesz, tutaj, żeby zrobić to precyzyjnie, on Ci będzie potrzebny, więc nie tępimy go dosłownie, tylko po prostu musimy go przygotować do bezpiecznej pracy, ponieważ jeżeli Ty sobie przyłożysz pilnik, nie wiem, jak to lewą ręką Wam pokazać, i tutaj sobie przejedziesz po opuszku takim ostrą krawędzią, to bardzo łatwo możesz zranić klientkę. I opuszek niestety jest bardzo ukrwionym miejscem. Także jeżeli tutaj cokolwiek się wydarzy, to wierz mi, poleje się krew i będzie to bardzo bolesne. Poza tym to jest takie miejsce, które wiesz, jest cały czas używane, bo to jest jednak opuszek, więc to się też bardzo ciężko goi, więc twoja klientka nie będzie z tego <laughs> tytułu zadowolona, więc bardzo ważne jest to, żeby ten pilnik po prostu tutaj zabezpieczyć przed takimi sytuacjami.
Martyna, teraz prośba, przejedź, zabezpiecz i pokaż dziewczynom, że to faktycznie działa. Bo to, że poprzednio miałeś dziurawy, to wiemy, podziurawiły ci się rękawiczki, ale teraz pokażę, jest pięknie.
Nie jesteście w stanie odczuć tego, jak mocno teraz przykładam pilnik do mojej rękawiczki, no ale wiecie, to jest lateksowa rękawiczka, więc ona by się od razu porwała od takiego ostrego jakiegoś tutaj
Ale aż słychać, ja to słyszę, że aż, że tak powiem, słychać, jak mocno naciskasz, więc
kamyczka. Tak. Więc słuchajcie, to czasu Was praktycznie nic nie kosztuje, nakładu <laughs> finansowego tym bardziej, a może naprawdę uratować nie jeden opuszek przed katastrofą. Później, wiecie, ciężko jest nawet chwycić taki opuszek, ponieważ żeby go tak dobrze chwycić, żeby mieć stabilną dłoń klientki, no to jednak, wiecie, taki uścisk trzeba mieć dość <laughs> stanowczy, powiedzmy, no a później wiadomo, że no już nic z takim opuchem nie zrobimy, więc jest to mega problem. Także bardzo ważna rzecz, bardzo szybka, taki tip od nas na przyszłość.
jeśli uważasz, że ten tip jest mega wartościowy, że ci w czymś pomógł, że coś ci uświadomił, zostaw łapkę w górę i daj nam znać w komentarzu, na jaki temat, jakie masz problemy i na jaki temat jeszcze moglibyśmy takie tipy dla ciebie nagrać.
Dokładnie. Dzisiaj już dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek. Do zobaczenia, pa pa.